Jeszcze pomieszałem pewnego razu leki z ziołem i zadzwoniłem na policję, bo wydawało mi się, że ktoś jest w moim domu i chce mnie zabić. I po tym wydarzeniu mam dwójkę braci. Oni zaczęli się bać spać. Mój brat miał w tamtym momencie 10, nie, no, prawie 11 lat. Malutki. Mój starszy brat miał 13 lat. Ja im bardzo dużą krzywdę zrobiłem. Bardzo dużą im krzywdę zrobiłem, biorąc narkotyki. W ogóle się nimi nie interesowałem i krzywdziłem ich, bo po prostu oni zaczęli się bać. Mój brat płakał w szkole, bo się bał o mnie, bo nie mógł spać, bo się bał, że mi coś odwali. No straszne rzeczy, a ja nie powtórzę to jeszcze raz, ja nie zacząłem dobrze zażywać. To były takie długie początki.
Mhm.
Długie... Na początku w ogóle to była jakby taka niby eksperymentacja. Potem to się przerodziło w totalne uzależnienie.